Drodzy widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jesteśmy w Pets Go. Jak widzicie, dawno nie było odcinka, ale już wracam. Będzie nagrywania jakby co dzisiaj z Robloxa. A może nawet jeszcze dzisiaj albo jutro będzie z Minecrafta, więc no, więc ja nie będę przedłużał, ale dzisiaj będziemy robili duży opening. Bo powiem tyle, widzowie, siedziałem długo nad tym i zobaczcie, mam równe 1000 tych tutaj i będziemy mogli sobie zrobić z tego opening. Mamy tu 30 jajek, więc to też i mamy tutaj poteczki, więc coś będzie do rolowania, więc zapowiada się ten dzisiejszy odcinek trochę, no powiem mocno. A ja poza odcinkiem akurat trafiłem sobie Diamond Doga i Blue Cat, więc też się zapowiadało na dobry odcinek, więc sobie zacznijmy, widzowie, od tego openingu tych, może tych paczek. Wtedy będziemy mieli więcej tego wszystkiego. Tutaj mamy szansę na Godpotkę, więc może też będzie Godpotka w sumie. Czekajcie, bo coś... Nie, dobra, nie ma Godpotki, dobra. To możemy zacząć. Kurczę, nie chciałem, ja chciałem tak kliknąć. O! Zacznijmy tak 50. Będziemy sobie otwierać. To chwilę zajmie, ale spokojnie. Na luzie. Raczej tak sądzę, że tutaj będzie, widzowie, no jakiś dobry loot, bo tu ja widzę tutaj, ja pamiętam, widzowie, że tutaj trafiłem w ogóle też tą Rainbow Rolla, tą kostkę w sensie. Nie, nie trafiłem teraz. 00115. Wow, nie no. Szanse są tutaj pokręcone, szczerze. Tego nie będziemy otwierać, tych Bundle of Scrolls, bo to się nie opłaca strasznie. Tylko to się opłaca, jak nie wiem, widzowie, otwierać, bo jest szansa 1 na 174 takie paczki w sumie, więc jakby taką trafić Godpotkę, to już się ma chyba nadgwarantowanego Huge'a, nie wiem, czekajcie, widzowie. Ta potka chyba jest strasznie tania, już wam pokazuję. Nie, to było w shopie, to była potka. A, no to nie, to przepraszam, to milion macie gwarantowany, od razu mówię. To nie aż tak dobrze, dobra. Mamy za sobą już połowę. To zostało nam jeszcze druga połowa tego. Okej. No, tak bym powiedział, średni jest ten loot. Jedynie te koktajle oddają. O, widzowie, mamy. No, to się zapowiada bardzo dobrze.
A może nawet, widzowie, trafimy animację z tym jajkiem. Nie wiem, może na dzisiejszym odcinku. Ale oby było coś dobrego, widzowie. O, to mogę sobie od razu stworzyć kolejny klucz. Dziękuję. Coś mi się trafiło, ale nie wiem co, to pewnie coś beznadziejnego widzę, więc nie musicie patrzeć. Dobra, 100, 199 paczek, czyli takie 200 zostało. Wy macie tam po prawo, tutaj możecie sobie patrzeć, co ja trafiam. Tutaj. Więc sobie patrzcie, co ja trafiam, a ja będę dalej otwierał to. I open all. I mamy 7. Oh yeah. Widzowie, mamy 7 tych Rainbow Board Game Dice i 7 Instant Luck Potion 4, więc wow, nie no, mocny. Mocny, widzowie, opening mam. Mam 1300 Gold Dice'ów, Rainbow Dice'ów 239, tak mam Blazing 48, tego 326, tego 1800, o matko. To czas jeszcze te jajka otworzyć. O. Może coś dobrego? No i mamy dwa razy na 5 milionów, widzowie, no to nie aż tak źle jest. To lecimy z kolejnymi. Może będzie szczęście lepsze? Nie, znowu na 5 milionów. Ech. A i widzowie, ja mogę wam szczerze podarować te pety na przykład 5 milionów lub 10 milionów, jeśli chcecie, to po prostu wyślijcie na mailboxa w Pets Go, mój nick tutaj wam podaję już. A tam będziecie też, no to jestem ja, może po prostu napiszcie swój nick w komentarzu, to ja wam na przykład wyślę takiego peta. Na przykład. Jeśli, a no to mówiłem, widzowie, jeśli chcecie te pety, no to mogę wam dać oczywiście. Ja wam też pokażę, widzowie, jak trafiłem sobie na przykład tego Blue Cata. Możecie sobie zobaczyć. Ja jako miałem, no i mi trafiło się, no.
A to drugiego tam, widzowie, wam nie będę pokazywał, bo to jest ta sama animacja jak, no. To też było 100 milionów, więc no. Trafiłem, diamant doga, no i tyle. Dobra, to możemy sobie, widzowie... Czekajcie, bo chyba tak, jeszcze nie otworzymy wszystkich tych Cupid X. Niestety. O, tym razem nie ma 5 milionów, ale mniej, dobra. Lecimy z kolejnym jeszcze. Zostało nam 15 jajek. Nie ma nic. Dobra. Akurat z tymi jajkami to tak trochę pechowo chyba widzę, widzowie. Dobra. O matko, aż tak źle, że aż dwa... Ja nie mogę, aż na 20 tysięcy, widzowie, ja nie mogę, co jest grane? I nie mam 5 milionów, dobra. No to, widzowie, odpalamy teraz to, co chyba większość z was najbardziej czekało. To odpalamy tego z 20 co najmniej. Co najmniej z 20, tak żeby było 300 i tego odpalamy z też takie z multum ileś tam, nie wiem ile, ale pewnie jest dużo. Tego Lucky Potion też trochę. Tego 7 aż. Co jeszcze? To jeszcze Rainbow Dice'a. A tego to mogę nawet z 50. Dobra. Czekajcie, jeszcze item i szybkość. O Jezu, już nie mogę chyba. Dobra. To możemy, widzowie, zacząć sobie otwierać. Autohacza włączyłem. No i na początku hakerkat. Nie no, dobrze, dobrze na razie jest, widzowie. Grim Reaper 3 miliony. O, widzowie, mój ulubiony pet, Forest Wyvern. Widzowie, mamy jajko, mamy jajko, dobra, to... Okej, dobra, dobra, ale widzowie, mamy jajko, to jest najważniejsze. Ile? O! Aha. No. I widzowie oddaję, widzowie, 500 milionów, dziękuję. No i na czacie to jeszcze widać, nie no, pięknie. Po prostu przepięknie, widzowie. Przepiękny odcinek jest. Jeden z najlepszych z Pets Go.
Mamy jeszcze trochę tego. O matko. To może tak, widzowie, można tak w nieskończoność dosłownie to otwierać. I jeszcze tutaj Cyberpunk Gust. Jeszcze, o matko, ile tego jest? O matko, 1,5 miliona, dobra. Hydra Axolotl. Dobra. I coś jeszcze, coś jeszcze, coś jeszcze. I no, w sumie no. Czekajcie, nie, jeszcze coś jest. To możemy... Czekajcie, widzowie. To możemy dorzucić, możemy dorzucić. O, jest idealnie Blazing jeszcze. Dobra, lecimy teraz, widzowie, na maksa. Wypiję te wszystkie Blazing Dice. Tutaj lecimy z takie 50. Koktajli nawalamy też tam nie wiadomo ile. Tu tego też. O matko, nie chciałem. Nie chciałem koktajli, chciałem to. Z tego też z 50. I z tego też z 50. Oczywiście trzeba te, no, pomarańczki niby, które dają laka. To trzeba też sobie zjeść, bo tam niby działa, a nie wiem, czy działa. I tego tutaj też mam po 9 koła, więc możemy sobie też tego dać trochę. Dobra, to zaczynamy dalej, widzowie, zabawę z tym. Co kolejnego nam się trafi? Okej, Sombrero Chihuahua. Pasuje mi. I Piniata Cat w sumie. Coś dalej będzie dobrego? Może jajko? Nie, nie będzie chyba jajka, widzowie. Chyba żeby było jajko, widzowie, to chyba to tak musi oddać, że trzeba kupić sobie płotkę czwórkę, widzowie. To wtedy wam może to tak oddać. I Hydra Axolotl. Ło. Thanks for playing. Aha. <laughs> Nie, no dobre, nie? O matko. Widzowie, wróciłem, byłem w toalecie, była mała przerwa, ale lecimy sobie dalej z tym openingiem, trochę podgłośnie to. Możemy dalej lecieć z openingiem. Ok, Ninja Cat. Coś jeszcze dobrego będzie? O, widziałem coś tam, jakieś 31 milionów. A mamy Colorful Dragona. Jak to wygląda na czacie? O Jezu. <gasps> Widzowie, mamy jajko, mamy jajko, mamy jajko.
Coś mocnego będzie na pewno znowu. Ancient Dragon. 100 milionów, widzowie. Znowu Colorful Dragon. Ten, widzowie, Colorful Dragon przynosi takie szczęście, nie? Evil Computer. 10 milionów. Wow. Już myślałem, widzowie, że kolejne jajko, nie? Hellish Axolotl. Tech Cat. 40 milionów. Nie no. Naprawdę, widzowie, to chyba to jest najlepszy chyba odcinek w całej historii tego kanału z Pets Go. Najlepszy odcinek. 2 miliony kolejne, nie? Kitsune Fox, oczywiście jeszcze milion. Ja już, widzowie, miałem takie przeczucie, że znowu będzie jajko. Po prostu. Mam pomysł, widzowie. Dorzucimy jeszcze troszeczkę tego laka. Odrobinę, odrobinę. 50 jeszcze. Znowu 50. To się źle skończy, wiem o tym, widzowie. Wiem, że to się bardzo źle skończy. Że będzie... Ale zaufajcie mi. O, dobra. Zaufajcie mi, widzowie, to na korzyść. No, widzowie, miałem laga troszeczkę. Tego nawaliłem tak dużo, że miałem aż lagi dosłownie. Dobra, możemy lecieć dalej, widzowie. Kitsune Fox oczywiście. A, zapomniałem autorola, no jo. <laughs> Rich Cat, no to tak, to tam słabe. Łe, poczekajcie, widzowie. Oj, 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 tutaj trochę laka potrzeba. Niemożliwe, żeby mi się skończył lak. Dobra. No. I teraz możemy dalej. No nie no, 625 tysięcy, no to już akurat słabiej trochę, widzowie, widać, że idzie. Nie, a jednak nie, widzowie, 4 miliony, Hacker Cat.
Okej, jakiś Blue Fluffy. Coś jeszcze będzie mocnego. Nuclear Agony, dobra, 46 milionów, to też pasuje. No i na przykład, widzowie, takiego właśnie Agonii będę mógł na przykład wam podarować, po prostu napiszcie swój nick z Pets Go. Z Pets Go to ja wam po prostu wyślę na przykład, no, po prostu proste zadanie, a wy macie darmowego peta. No. I w taki sposób akurat mi też rośnie top value na serwerze, więc. Kolejny Gemstone Gargoyle Dragon. Matko. O, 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 o! Nie, kurczę, myślałem, widzowie, że już coś będzie znowu mocnego, ale najwyraźniej chyba nie. Ale dwa razy, widzowie, mieliśmy jajko, więc to akurat szanuję, że to był dobry opening. Znowu ten Gemstone Gargoyle Dragon. Mosaic Griffin, Million. Coś jeszcze będzie mocnego? Lumi Axolotl. Coś jeszcze? Znowu Forest Wyvern. I to w sumie wszystko, bo już chyba tam się. Tak. No, ostatnie pewnie to jest, widzowie. No, bo już nie ma Blazing Dice'ów, dobra. Nie ma Blazing Dice'ów, no to, widzowie, ja wam pokazuję mój ekwipunek, jak on <laughs> wygląda. Tu mamy Devil tego Dominusa, którego trafiłem. Tutaj, jak widzicie, te pety, które trafiłem tutaj, na przykład tego Ancient Dragona też wam mogę podarować, jeśli chcecie. No i to, co trafiłem, Nuclear Agony, Cat i tam inne niżej też są tutaj te, które mi się też udało trafić. No i widzowie, polecam wam teraz grać w Pets Go, bo to jest idealny moment, kiedy możecie sobie właśnie takie openingi, na przykład jak ja, robić. Więc to by było, widzowie, ode mnie na tyle. Cześć, pa.